Pamiętajmy, aktywizm to w większości przypadków tylko manifestacja narcyzmu. Tu nie chodzi o to, żeby coś realnie zmienić, komuś naprawdę pomóc, no bo to wymagałoby pracy. Pracy i spójności moralnej. A, a jedyne, co mają lewaki, do których należy większość aktywizmu, to podwójne standardy, brak spójności i silna awersja do pracy. Idealnym tego przykładem są wiadomości z Niemiec dotyczące Hambacher Forst, takiego lasu. Hambacher Forst znajduje się, o, tutaj, niedaleko Kolonii, Kolonia, <laughs> e, Niderlandów e, i jest jednym z ważniejszych lasów w tamtym regionie. Przynajmniej na tyle ważnym, że od dawna toczą się spory, co w lesie można zmienić, a co nie. Lokalne władze bowiem chcą wyciąć część lasu i zacząć wydobywać tam węgiel brunatny. Bo Niemcy wcale nie są tacy głupi, no i to nam każą zamykać kopalnie, a sami po cichu otwierają, tylko takie trochę inne. O, w tym momencie w historię wchodzą klauny. Pierwsze spory zaczęły się około dwa tysiące dwunastego, no bo kiedy aktywiści usłyszeli wycinka, a każda roślinka to nasz brat lub siostra, to mój młodszy brat, to starszy. No więc jak aktywiści usłyszeli wycinka, to pobudowali sobie w lesie domki, z których prowadzili swoje protesty. Próbowali teren odgradzać, próbowali dostęp do drzew blokować, nawet kiedy regionalny sąd uznał te protesty za nielegalne. Były nawet lekkie starcia z policją, no bo aktywiści usiedli na domkach, usiedli na specjalnych huśtawkach na domkach, na drzewach i nie chcieli się ruszyć, bo tak bardzo kochają drzewa. Tylko. Tylko w ostatnich dniach protesty dobiegły końca i aktywiści wynieśli się z lasu, który tak bardzo kochają. I co po sobie zostawili? Gówno! Oczywiście! Pierdolnik! Pierdolnik! Wszystko to, w czym mieszkali, czego używali, opony, metal, kawałki drutu, to na czym się zawieszali. Wszystko to zostało w lesie, który tak bardzo kochali. Bo tu nigdy nie chodziło o las i o naturę. Tutaj chodzi o zajęcie wyższego miejsca w społeczeństwie bez wysiłku, profit bez pracy. Patrzcie na mnie, dajcie mi pieniądze, słuchajcie mnie, bo ja jestem dobry, a jestem dobry, bo mówię, że jestem dobry. Bo, bo bronię biednych, o, coś takiego, tak, ja, ja bronię biednych, to o to chodzi. Albo natury, albo lasu. Ja bronię ludzi, natury. Bo większość lewicowego aktywizmu to manifestacja narcyzmu.